Siemanko. Z tej strony Domi i dzisiaj jesteśmy w Terrarii, nie w ultimatycznym koniu. Ja lubię być w koniach.
Dzień dobry. Witamy po przerwie.
Dzień dobry, witowie.
I no, bijemy teraz
Bijemy Destroyera.
Pozdrawiam ciocię, ciocię pozdrawiam.
Destroyera.
Dobra.
V, A, A co?
Kurde!
Który? Adrenaline Mode. B, A to C.
Adrenalina pod C, a... O kurde, zrespił się!
Cholera!
Bo, o mój Boże.
Ja się wariacie, ja się... O mój Boże!
Ja ci wariacie!
Ej! Dlaczego Sigma?
Ej, czemu on ma takie dziwne ataki?
Ja ci wariacie.
Ja się wariacie.
Nie wiem, się nie wiem.
Ja ci wariacie, ja cię wariacie.
Ej, tak szczerze, on jest prościejszy niż...
Czemu taki ruchliwy?
Się coś dziwnie.
Ej, coś łatwo.
Ej, bo nie pamiętam, żeby on taki był mocny.
Ej, ja ci wariacie, bo my umieramy.
Ej, nie, ale mam wrażenie, że łatwiej.
Dostałem z głowy.
Ja cię. Ale jest szybki.
No tak.
Jakoś inaczej się czuje walka z tym bossem, a nie, że...
Dobra, nie oprócz się tego strasznie słyszę.
Ale voice crack.
<laughs>
<laughs>
Ale Wojtek.
Oła. Ej, bo bomba! Bomba!
A czy ja brzmię jak Darwin?
Nie, brzmisz, jakbyś miał
Nie.
Szkoda.
downa po prostu.
Nie brzmi jak car spotting.
<laughs> Brzmisz po prostu, jakbyś miał downa, sorry.
No nie. Co do Sigmy?
Proszę nie mówić rasistowskich rzeczy, na
Pierwsza wir,
Jezu, ale go niszczę, ale go niszczę.
przykład M.
O, ale to siła!
Trzymam go, tankuję go, tankuję śmiecia, tankuję śmiecia!
Trzymaj go! Trzymaj go!
Oła! Spadł.
O Boże, ale giatem jesteś.
Ja się dziękuję.
Tylko nie wywalcie się.
Kamikadze, kamikadze.
Wywalimy się za chwilę.
Ej, bo ja potek już nie mam.
Dziękuję.
Użyłem grzyba do leczenia.
O, dobra.
O Jezu.
Okej, chyba się okej, on teraz bomby nuklearne zżywa.
Rage'a! Pamiętajcie o Rage'u! Pamiętajcie o Rage'u.
Mhm.
Embrace of Light!
O mój Boże!
Czemu my mamy Embrace of Light?
Sans Undertale!
Dobra, to nie było śmieszne.
Dobra, skończyło się. Dawaj go, dawaj mi go tu, dawaj mi go tu!
Dobra, dobra, dobra. Ale za pierwszym? Ale za pierwszym?
O Jezu, co się dzieje?
Dobra, widzowie,
Ej, panowie,
Esa.
łapeczka.
jest...
Ja pierdzielę.
Łapeczka i subik, łapeczka i subik, łapeczka i subik, widzowie, za to.
No, łapeczka i subik za to, jak go zniszczyliśmy.
O kurde, widzowie, widzicie to?
Łapeczka i subik. Musi, musi.
No każdy miał nawet equal damage, oprócz Eskacza, który nagle, wiesz, podbił się jemu.
O.
Przywołuj!
O cholera.
Leci!
On nie jest luzik, on nie jest luzikiem, arbuzikiem. I po łapach, po łapach, po łapach mu się skupia jak.
Ej, bo on ma nawet dużo tych rączek.
Ja nie muszę celować, to mi się bardzo mi się podoba w Summonerze to, że ja nie...
Ale nie, te rączki mają jedno HP, mi się wydaje. No, ty nic nie musisz robić, stary.
No znaczy, nie no, coś tam muszę robić, nie?
Brat nic nie musi robić.
Ale nie muszę
Ale mu te łapy spadają!
No ta.
celować.
No ta, to jest mega fajne.
No ta.
A tym bardziej, dlatego ja powinienem grać Summonerem, bo ja...
Dobra, Kotlet, nie odzywaj się.
No, znaczy powiedziałem, że nie potrafię.
No ale nie, no fakty są mówione.
No fakty są mówione, więc zamknij mordę.
Potrafisz. Potrafisz, cicho bądź.
Skleruj.
Ja nie potrafię w ogóle celować, nie?
Cicho bądź, potrafisz.
No,
Tylko nie wierzysz w siebie.
To mi po prostu summonerem pograć.
no
Jak chcę
No
właśnie.
sobie zagrać z Summonerem?
dosłownie, dosłownie.
Amazing. Never back down. Never give up. For the meme, the dream, the stream, and the A-team.
Ej, w ogóle fun fact powiem wam, widzowie, że czekaliśmy 3 godziny na kotleta znowu, żeby zrobić Szkieletrona, więc...
To jest nieprawda.
Znaczy tak.
Dobra, patrzcie, czym go trafiłem właśnie.
To jest prawda.
Czekaliśmy 3 godziny na ciebie tylko.
Rage!
Ja byłem ciągle, ja tylko czekałem na was.
Nie było cię.
O, oczywiście, nie.
Ej, mogę przywołać drugiego?
Ej, nie wywalajcie się.
Ej no. Adrenalinka mnie chce. Ała, no już mnie nie chce.
Ła! Ja mam mało HP dosyć.
Ała, ała.
Mam mało HP.
W ogóle nie trafiam.
No ja już umarłem parę razy.
Marek!
To nie jest czas, bym umierał.
Śmiecia.
Muszę dokończyć swą misję.
Teraz śmiecia. Dobra, to teraz nie ma co nawet.
Ała! Leżę! Nie!
Co ty gadasz?
Jo.
Ty masz jakiegoś...
Ten dzwon! Ten dzwon, no.
Okej, już nie chcę.
O cholera!
Oj, ej, ej, eskacz, eskacz,
Od czego ja umarłem?
Okej.
eskacz, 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 10, 10, 10, 10, 9, 8, unikaj, unikaj, 5, 5, 5, 5, 3, 2.
Nie!
Chodźcie, chodźcie nad pustynną platformę.
O Jezu.
Chodź szybko.
Już idę.
Dobra, ale jeszcze nie jest stracone.
A ja też nie mam spawna tak naprawdę.
Nie było takiego fumbliku, nie było.
Ale close call, to było sekundowy call.
Mhm.
Nie, bo ja się tam tepałem, tylko że tam jakiś NPC.
Jakbym to ja był, to ja bym umarł, by the way.
Tam był jakiś chamski NPC. I sobie w niego trafiłem, nie wiem, co tam było.
No ale dobra, no i łatwo.
O cholera.
O Jezu.
5 sekund.
O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu.
O no!
Bo ja tu w niego wszedłem, żeby go potankować.
O!
O!
Łatwo?
A jak się nazywa ta potka na tego?
Eso ze śmieciem.
Czemu mam jedno HP? Dobra. Ice.
Wow, zrobiłem nawet niezły damage.
Dobra, nice.
No ja najmniejszy znowu.
A ja słabo coś zrobiłem.
Ty, że się zrobił.
No.
Coś tam zrobiłem mu.
O, mam księżycowy wisior.
Nice. Dobra, tu został zabity szkieletem, co tutaj to daje.
Mam.
Hejka moje giaty.
Dobra, bijemy teraz Twinsy, ostatni puzzle.
Tak, no. Teraz Twinsy, ostatni. Ostatnim razem, jeszcze raz, no, to jest nasze drugie podejście, bo pierwsze ucięło się nagrywanie i do tego Twinsy były zglitchowane.
Zglitchowało się.
Mamy nadzieję, że tym razem tak nie będzie. Bo inaczej w grę wejdzie Ark of the Cosmos. Uwaga, przywołuję.
O, dobra. Chyba, nie, nie jest.
Nie jest.
Naprawiło się, naprawiło.
Dobra.
Widzowie, gra działa. Nie, jednak nie działa.
O Jezu, nie działa.
Nie, gra nie działa, gra nie działa.
Tak.
Czy gra działa?
Oczywiście, że działa.
Próbujmy, próbujmy nadal. Tylko musimy content dostarczać widzom.
Tak.
Czemu nie robimy damage'a?
Nie, robimy piątkę.
Jak zrobimy, nie?
Ale ja się boję tej drugiej fazy.
Tylko w sumie dużo robimy.
To jest moja obawa największa.
No ja nie wiem, no w sensie on się tepie we mnie, <laughs> ja umieram nagle.
Koledzy... Ja zatrzymam nagrywanie może, żeby nie marnowało się.
Nie no, co ty, to jest perfekcyjne nagranie.
A.
Będzie content z tego, no nie usuwaj go.
A. Ale fajnie.
Ja żyję. <laughs> Co?
Mogę teraz sami ruszyć.
<laughs> To jest ten cały pierwszy raz? To jest ten cały pierwszy raz?
Szybko!
Walisz.
Ej, bo to tak to działa ten? Czy ja coś...
A dajcie, robimy ten, rozbiórkę.
Mam nadzieję, że ja żyję tak na razie.
Dobra, nie podchodźcie, nie podchodźcie, nie podchodźcie.
Dobra.
O Jezu, atak! Na lub!
Zglitchowały się. Bo tu musi być jedna osoba po prostu przy nich, co nie? I już agro.
A to jest chore.
A tak my się z Cryogenem męczyliśmy teraz.
O mój Boże.
Ja mam. A ja mam jednego na sobie.
I drugi też do siebie pójdzie.
Nie no, to każdy ma po jednym.
Dobra, to my bijemy drugiego. Tam nam wychodzi.
Ała! Ała! Leżę!
Leżę, zdycham, zdycham.
Leżę.
O nie, nie jestem zielonego.
O cholera.
Oj, druga faza zielonego, druga faza zielonego.
Tak się wariat. O Jezu.
Uwaga!
Ej, bo on jest niewidzialny u mnie.
To jest Wietnam? To jest Wietnam?
Oh, man. The bullshit piled up so fast in Vietnam you needed wings to stay above it. I was going to the worst place in the world and I didn't even know it yet.
No chyba tak.
To jest cały Wietnam? Dobra, zabijmy zielonego najpierw, proszę. Ojeju.
Ej, not gonna lie, ja bym chętnie zabił jakiegokolwiek z tych wymienionych.
No dosłownie.
No, ej, bo to obaj mają drugą fazę.
Uratuj mnie, Murasama!
Nie poddamy się!
Siłę!
Musimy walczyć! Musimy walczyć na naszą ojczyznę!
Daj mi siłę jeszcze chwilę.
Bo to Jestera Rosy nam.
Ty nie masz Jestera Rose'ów?
Oj! Nie, nie Jestera Rosy, tylko to inne mam. To lepsze. Ej, adrenalinkę zaraz, pamiętajcie o Rage'u i adrenalinie.
Haha.
Po którym był Rage?
V, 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 V.
Wow.
Rage!
Niszczę ich!
To jak Szczepan?
<laughs> Co jak
Ała, ała!
<laughs>
Ała!
Ła.
No.
Ej, bo ja nie działa mi C, nie działa mi C.
Bo to masz, nie wiem, po czym masz, po czymś masz.
V jak worek.
Nie działa mi pople.
Dobra.
Źle zbindowałem, dobra,
Ej, ej, co, ej, co?
O Jezu, co to jest?
binduję podczas walki.
Niszczę go! Broń mi nic nie dodaje, jestem niezniszczalny!
Ja cię. Ej, to musi. Ej, mam 5 HP, mam 5 HP.
No, czekaj, adrenalina mode to C, a
Rage is consuming me.
Zostań jestem uhonorowany!
Rage, gdzie jest Rage?
Ała. Leżę.
Rage pod V. Pod V. Okej.
Co to jest?
Adrenalina!
Niszczę ich! Rage!
Ej, dobra, nie są takie trudne te Twins Obsidian.
No tak, jak się ogarnęły, to nie...
Ej, ale widzicie, jak ja dobrze gram?
Szybko, szybko, tankuj!
Teraz widzicie, jak ja dobrze gram.
Tankuję, tankuję, tankuję! Dawaj!
Dobra.
Tankuję!
Proszę, tankuj to dla mnie.
Dawaj, panowie!
Proszę, tankuj to dla mnie.
I'm about to go. I'm about to blow. Oh. I'm about to net. Oh my God. I'm about to go.
Dobra, jeden padł.
Gdzie oni są?
Padł! Pierwszy padł! Dobra, teraz zielony, zielony bobek. Ale boba O.
Ej, bo on się regeneruje.
Ma to?
Teraz wziął to
A?
Nie.
personalnie.
Pamiętajcie o Rage'u i adrenalinie. Oj, oj, mam neoadrenalinę. Ja widzę na czerwono.
O cholera.
Ci, którzy wiedzą, ci, którzy wiedzą, ci, którzy wiedzą.
Nie, brat tego nie powiedział.
O Jezu, on dużo zadaje.
Brat nie jest Legend Spinnerem, brat nie jest Brat jest Legend Spinnerem.
Brat nie jest neoadrenaliną.
I siłę, jeszcze chwilę.
Dobra, 7 koła ma.
Daj mi siłę!
Kurwa.
Jeszcze chwilę!
Straciłem wszystkie moje potki.
Ja nie używam potek. Ja lecę na sucho.
O kurde, o, a, coś, o.
Ej, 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 ej. On mnie pali, on mnie pali, on mnie pali. Oh yeah. Dobra.
Idę.
Dobra. Dobra, ci, którzy wiedzą, ci, którzy wiedzą.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ci, którzy wiedzą.
Ci, którzy wiedzą.
Ci, którzy wiedzą.
Oko, oni chyba wiedzą.
Tak, to!
Brawo!
Tak!
Nice run!
O.
Udało! Mam, tego peta mam. Chce ktoś peta?
Ja chcę.
Ale damage'a zadałem, ale damage'a zadałem.
Tak, ja chcę.
Ja chcę, ja chcę.
Ej, co się stało znowu? Marek, chodź tu.
No co tam? Oho, ci idioci nie nagrali pożegnania.
Oczywiście, oczywiście wszystko sami musimy robić. No cóż, widzicie widzowie, co ci debile znowu odstroili. Mamy nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Do zobaczenia!